Krzysztof Koziołek, książka Biały pył, Piekło na K2. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Krzysztofie, skąd pomysł, żeby wysłać bohaterów na K2?
W sumie to nie ja ich wysłałem, bo można powiedzieć, że sami się wysłali. To była ta sławna już wyprawa, polska wyprawa narodowa na K2 2017-2018. Ja śledziłem te zmagania z górą mordercą z zapartym tchem. To była taka dosyć feralna wyprawa, co rusz coś się działo, jakieś wypadki, jakieś przeszkody, nie mówiąc o kiepskiej pogodzie. A wtedy moja wyobraźnia pisarza podpowiedziała, a może by tak takim uczestnikom jeszcze trochę dołożyć do przysłowiowego pieca i tak się narodził pomysł na początek.
Bo mieli za mało.
Bo mieli za mało. No pamiętajmy, że książka czy film to jest coś takiego, w którym to nagromadzenie występuje, ale z drugiej strony tamta właśnie wyprawa pokazała, że takie sytuacje, kiedy non-stop coś się dzieje, tak? Tam nie był jeden wypadek na przykład, tylko co rusz coś jest prawdopodobne, więc dlaczego z tego nie skorzystać?
Ale żeby nie zdradzać też fabuły twojej książki, cel zostaje osiągnięty? Nie chcesz, nie mów.
Teraz chwila zastanowienia, żeby nie spoilerować swojego własnego dorobku. Nie potwierdzam, nie zaprzeczam. Mogę tylko powiedzieć, że to będą ciężkie i ostre zmagania z górą.
To jest wyprawa ekipy profesjonalnej, ale tam się pojawiają dwójka amatorów, tak?
Nawet nie tyle amatorów, co bardziej outsiderów bym powiedział. Zuza Niska, jedyna postać kobieca, która tam występuje.
Doświadczeni, ale nie tak jak ta główna ekipa.
Tak, tak. Ona ma ten problem, że ma pecha po prostu, tak? Bo w górach, w wysokich górach, to sami himalaiści podkreślają, oprócz kondycji, przygotowania czy zacięcia, no jeszcze jest potrzebne szczęście, tak? I są takie przypadki w historii, gdzie faktycznie komuś się nie udawało 100 metrów od szczytu, 50 i tych podejść kilka, czy nawet więcej. Więc Zuza Niska jest taką postacią trochę tragiczną, trochę taką, można powiedzieć, femme fatale <laughs> tej góry.
No ale też chodzi o zdrowy rozsądek przecież.
Tak. I jeszcze, znaczy z tym zdrowym rozsądkiem to nie jest tak wcale łatwo prosto, teraz mówimy o górach, o chodzeniu, tak? Bo to nigdy nie wiadomo, czy już zrobić wycof, tak? Bo coś zagraża, czy może jednak jeszcze kawałek podejść. Gorzej jak się...
Tym bardziej jak zostaje 50 metrów, to wtedy ten to zdrowy...
No to już rzadko kto. To są rzadkie przypadki, chociaż zdarzają się osoby, które 100 metrów na przykład z powodu zapadających ciemności czy załamania pogody potrafią, bo to jest sztuka.
w tym momencie zawrócić. Natomiast to jest też tak, że jak się zrobi wycof, to nigdy nie wiadomo, a co by było, gdyby się te 150 metrów czy 200 podeszło, tak? Więc to trzeba być naprawdę odporny psychicznie. A drugim takim outsiderem jest Krzysiek Garda, dziennikarz, którego sponsor wysyła na wyprawę. On ma ze sobą trochę gór. I ta dwójka będzie też, żeby nie spoilerować, odgrywała kluczową rolę w tej książce.
Bo to jest kryminał, prawda?
Kryminał, a może nawet bardziej thriller niż kryminał, taki thriller górski. Tu oczywiście musielibyśmy zejść na taki naukowy już poziom. Kryminałami to się już naukowcy zajmują. Szeroko rozumiany thriller, kryminał, natomiast już tak bardziej wąsko thriller górski. Ja się cieszę, bo z tego, co już wiem od czytelników z recenzji, to faktycznie to hasło, że emocje rosną wraz z wysokością, to nie jest tylko chwyt marketingowy.
Okej, a u ciebie emocje w trakcie pisania tej książki rosły? Czy
Rosły i
raczej byłeś zdegustowany swoimi pomysłami, że jednak musisz kogoś tam ukatrupić?
uśmiercić. Nie, no dla autora kryminałów to jest, tak, że tak powiem, chleb powszedni, tak?
Frajda.
Frajda? No czasami też, szczególnie jak można uśmiercić złego bohatera. Z tą książką było trochę inaczej. Ja mam taką zasadę, że kiedy zbieram materiały do powieści, w tym przypadku do Białego Pyłu, czy na przykład też do kryminałów retro, to staram się, żeby ten research był naprawdę drobiazgowy, taki dokładny, tak? Mam taką zasadę, żeby nie kłamać. Jeśli nie muszę, to nie kłamię. Staram się zdobyć informacje rzetelne. I tutaj się udało skontaktować z kilkoma wybitnymi himalaistami, nie tylko polskimi, ale i światowymi. Dzięki czemu mogłem, ja z góry im dziękuję im bardzo, bo to były dziesiątki, jeśli nie setki pytań takich szczegółowych, dotyczących topografii, ale też takich kwestii technicznych. Bo ja o ile sam chodzę po górach, to po tych wysokich nie, więc żeby się w czymś nie pomylić, to chciałem to sprawdzić. No i dla mnie to była, pisanie tej książki było przygodą, poznanie tych himalaistów było przygodą. Ja nie ukrywam, że się czuję, jakbym sam to K2 zimą zdobył, dzięki temu, że tę książkę pisałem, bo ja mam tak, że kiedy piszę powieść, to przeżywam to, co przeżywają bohaterowie, a tu się bardzo dużo dzieje. No tu emocje są skrajne, naprawdę ich jest bardzo dużo. Ta wysokość to jest też tak, że one nie rosną nie tylko z wysokością, ale później też będą rosnąć, tak? Też żeby nie zdradzając, w którym momencie to ktoś tak ładnie powiedział z blogerów, że do ostatniego zdania ta książka trzyma czytelnika w garści.
A czy to jest początek twojej nowej autorskiej drogi? Czy jednak wracasz do swoich poprzednich książek, do swoich poprzednich pomysłów?
I tak i nie. Nie było planów, żeby robić kontynuację, natomiast ja tak mam, że pomysły przychodzą w różnych momentach i akurat kilka tygodni temu byłem w Tatrach, chodziłem sobie po naszych polskich Himalajach i Karakorum, że tak powiem. I przyszedł do głowy pewien pomysł na thriller górski.
Ale na kontynuację, czy jakby kontynuację serii, nie tych bohaterów z tej książki?
Tak, tak. Z Krzyśkiem Gardą, a z kim jeszcze to się pewnie okaże w praniu. To jest taki...
I tu spoiler, że Garda przeżyje.
Tak, to ktoś musi, tak? Aczkolwiek nigdy nie wiadomo, czy to będzie sequel czy prequel, więc to też nie jest powiedziane.
Ach,
Już miałem takie przypadki, że były serie, w których bohater ginął, a potem można było lata wcześniejsze przedstawić, także autor sobie poradzi.
seria od końca tak zwana. Ale pomysł masz na kolejną, tak?
Pomysł mam dosyć mocny, mocno osadzony, jeszcze nie zdradzam w których górach. Ten najważniejszy moment, czyli zakiełkowanie już nastąpiło i teraz pytanie, czy będzie czas, możliwości, żeby to rozwinąć. Jak to mówią klasycy, życie pokaże.
Dobrze, zobaczymy, co będą pisać recenzenci, co będą pisać czytelnicy odnośnie tej książki. A chyba z tego, co wiem, to na razie dobre recenzje książka zbiera, prawda?
No to musiałbym <laughs> wystąpić, być sędzią we własnej sprawie. Mogę powiedzieć tak, czytam, no oczywiście, że czytam.
Ale nie czytasz opinii na temat swoich.
No, nie znam pisarza czy pisarki, która nie pisze dla czytelników czy dla czytelniczek, bo większość czytelników to czytelniczki, tak? Około 75%.
Więc trzeba czytać też komentarze, żeby wiedzieć, w którą stronę iść później.
Z jednej strony tak, z drugiej trzeba zachować taki zwany zdrowy umiar, nie przejmować się, bo oczywiście przyjmuję, jeśli ktoś mi wskaże, że popełniłem błąd, przyjmuję na klatę, to jest moja wina, tak? Nie zasłaniam się ekspertami czy redaktorem. No w końcu to ja ich tam prowadziłem, tak? Czy ja mordowałem w książce. Aczkolwiek takie głosy typu nie podoba mi się, bo w książce jest za dużo kwestii technicznych, albo na przykład w kryminale retro jest scenografia przedstawiona, no to umówmy się, jak ktoś idzie do teatru na sztukę kostiumową i narzeka, że są kostiumy, to chyba nie w to wejście wszedł, co powinien.
Dokładnie tak. Ta książka została wydana przez wydawnictwo Agora, ale z tego, co wiem, to ty wcześniej raczej unikałeś dużych wydawnictw.
Albo duże wydawnictwo unikały mnie, to można spojrzeć na...
No właśnie miałem zapytać, czy to było zamierzone, czy było ciężko?
To powiem tak, mogę się pochwalić, skorzystamy na... To jest 20 moja książka wydana, więc trochę tego już jest.
Tak.
A mówię o tym nie po to, żeby się chwalić, tylko skoro zadałeś pytanie. Ja przy pierwszej książce nie znalazłem żadnego wydawcy, ponieważ w swojej naiwności myślałem, że wystarczy książkę wydać, a nie chciałem, żeby leżała w szufladzie. To było 14-15 lat temu. Więc znalazłem mecenasów, którzy pomogli mi, bo to nie jest tanie przedsięwzięcie, książkę wydać. Znalazłem kolegę, który ma wydawnictwo kulinarne, który pomógł mi to ogarnąć logistycznie, formalnie i tak dalej. Potem jeszcze pomógł mi przy drugiej książce. Od trzeciej pomyślałem, że jeśli coś się chce zrobić, nie tylko pisać i wydawać, ale jeszcze książkę wypromować, to trzeba po prostu temu poświęcić właściwie dużo więcej czasu niż po godzinach. Rzuciłem dobrze płatną pracę w redakcji i porwałem się z motyką na słońce.
A właściwie bez motyki, jak się później okazało, bo to nie jest łatwy kawałek chleba.
Czyli dłonie poszły w ruch, bez motyki.
Tak, tak. Tymi pazurkami trzeba było wyszarpać. No i mam satysfakcję, bo to jest 20. książka wydana, kilka kolejnych czeka, więc oby tak dalej.
Ale to jest pierwsza w dużym wydawnictwie, tak? W takim dużym, poważnym wydawnictwie.
Pierwsza w Agorze, wcześniej jeszcze była seria, trylogia, właściwie tetralogia Furia, którą część wydałem w Akuracie, czyli w imprincie Muzy.
I zostajesz z Agorą na dłużej?
Oby, mam nadzieję, a zobaczymy, jak to będzie. Życie pokaże.
To przejdźmy teraz do twojego płaszcza, bo to jest taki kryminalny płaszcz, czyli sławetny płaszcz. O, bardzo dobrze, tu wszystko widać. Skąd pomysł? Bo rozumiem, że to jest forma reklamy.
Tak, to jest forma promocji. I żeby było jeszcze bardziej kryminalnie,
Ale nie chodzisz w nim na co dzień, rozumiem.
nie da się. On
Za sztywny.
już go mogę sam ubrać, wciąż go sam nie zdejmę, on jest tak sztywny trochę jak zbroja rycerska. Przy pierwszych kilkudziesięciu nałożeniach potrzebowałem giermka, który tak nakładał i ściągał ze mnie. A okoliczności narodzin są bardzo kryminalne. Prowadziłem warsztaty dziennikarskie dla więźniów w areszcie śledczym w Wrocławiu. Panów bardzo interesowały kulisy branży wydawniczej, księgarskiej, tak sobie trochę o promocji rozmawialiśmy. I ja im powiedziałem im taką rzecz, że jak się autor chce przebić, a nie ma pieniędzy na promocję, to wystarczy, jesteśmy w stolicy, więc to akurat to jest to miejsce, pojechać do Warszawy, wziąć obojętnie swoją którą książkę w rękę, biegać z tą książką wokół kolumny Zygmunta, tylko uwaga, nago, tak?
No tak.
I od razu promocja jest darmowa, a także bestseller. Z powodów etycznych, że tak powiem, mi to nie odpowiada, tak też powiedziałem tym panom, więc któryś z więźniów stwierdził, proszę pana, no jak pan nie chce biegać nago, to niech pan sobie zrobi niech pan sobie uszyje płaszcz z książek. Stwierdziłem tak, no pomysł świetny, mówię, tylko mała zmiana, no bo książki są jednak 300-400 gram jedna, więc ja bym się po prostu pod tym zarwał. Więc mówię, nie z samych książek, tylko z okładek. Ale teraz tak, jak wyjeżdżałem z Wrocławia, przebijałem się przez słynne wrocławskie korki, z którymi się tylko warszawskie chyba i krakowskie mogą równać, to już mi to z głowy wyleciało, tak? A kilka miesięcy później, przy premierze kolejnej książki, tak myśląc, jak zrobić promocję, to przypomniałem sobie o tej rozmowie, o tych warsztatach i tak się narodził pomysł powstania płaszcza. Natomiast krawcowa powiedziała, że mnie nie chce więcej widzieć, bo to jest strasznie trudne do uszycia.
Chciałbym ci zadać pytanie, bo powiedziałeś, że większość czytelników to czytelniczki, więc pytanie adekwatne. Kto jest projektantem?
No to nie było jakiegoś dużego projektu. To jest stary prochowiec gdzieś tam znaleziony w garażu znajomego, tak? Udostępniony, na które krawcowa nasza okładki to są autentyczne, to nie jest materiał.
To jest na skórze, czy na czym to jest drukowane?
To jest drukowane na takim kartonie, jak jest drukowana okładka. Czyli to są normalne, to nie jest produkt okładkopodobny, tylko to są prawdziwe okładki, zresztą widać już po tych załamaniach, po zagięciach, tak?
A, okej. Tylko to jest prawdziwa okładka.
On już trochę ma, ale myślałem swego czasu o renowacji i czytelnicy powiedzieli, żeby nie robić tego, że taki ma dużo lepszy klimat, dużo bardziej kryminalny.
Może kiedyś trafi do muzeum?
Tak, sztuki nowoczesnej chyba, tak?
Może być. Kto wie.
No i tak się narodził pomysł i no nie ukrywam, że wystarczy go założyć. A nawet dzisiaj szedłem do was na spotkanie, to miałem go przewieszonego na wieszaku, to i tak ludzie głowy odwracają. A jak byłem pierwszy raz w Warszawie pod kolumną Zygmunta w tym płaszczu, to akurat się jakaś japońska wycieczka zatrzymała i wszyscy oczywiście zdjęcia.
Czy jesteś już znanym pisarzem w Japonii nawet. Teraz trzeba tylko przetłumaczyć książki.
Tak.
Powiedz mi, dla kogo ta książka jest, gdybyś miał sprecyzować?
Biały pył. Przepraszam za kolokwializm, ale chyba dla wszystkich, bo to jest książka i dla tych, którzy chodzą po górach, i dla tych, którzy po górach nie chodzą.
No właśnie, jeśli dla tych, którzy po górach nie chodzą, a mówiłeś wcześniej o tych opisach technicznych, bo ty chyba bardzo dużo używasz takich opisów, prawda, w swoich książkach. Znaczy starasz się być szczegółowy, wierny i szczegółowy.
Staram się być szczegółowy, tak, natomiast widzę po recenzjach, bo też są recenzje osób, które nie chodzą po górach, że to im pomogło. Tego nie ma za dużo, to nie przytłacza, natomiast jest wyjaśnione, tak, no bo takie kwestie techniczne, jak się chodzi po górach, jak się te raki układa, na przykład jak to wygląda, coś trzeba zabrać. To nie jest wyjście do dyskontu na zakupy, tak, to jest naprawdę ciężka, ciężka fizyczna robota i to jest potrzebne, ja to nazywam scenografią, tak, no jak się kręci film, to wszystko można pokazać okiem kamery, pisarz to musi przedstawić, no nie ma innej opcji. Natomiast nie widziałem takich głosów, żeby komuś przeszkadzało, to raczej właśnie tak pomaga tym odnaleźć się.
No właśnie wyprzedziłeś moje pytanie odnośnie chodzenia po górach. Czy ludzie, którzy nie chodzą po górach, będą wiedzieli, zrozumieją tę książkę? Czy będą wiedzieli, z czym to się je?
Tak, tak, no myślę, że to jest jeden z plusów. Ja go nie stawiam na pierwszym miejscu, bo mi bardziej chodzi o akcję, o fabułę, o pokazanie pewnej historii. Natomiast ten warunek jest konieczny, żeby czytelnik się odnalazł, nawet ktoś, kto nie ma. Tu się też przydaje dziennikarskie doświadczenie. Dziennikarz, jak pisze o czymkolwiek, to musi myśleć nie tylko o tych, którzy siedzą w temacie, ale też o tych, którzy nie mają pojęcia o nim, tak? I znaleźć taki złoty środek.
Rekomendację twojej książki napisał Wielicki, jeśli dobrze pamiętam?
Cichy, Leszek Cichy, ale razem z Wielickim zdobył Everest jako pierwszy człowiek w historii, więc nie bez powodu pewnie został wywołany.
Cichy, przepraszam, Cichy. No właśnie, więc... Bo to jest bardzo dobra rekomendacja,
No myślę chyba, że najlepsza. Przepraszam, że znowu będę sędzią w własnej sprawie i mało tego, takie bardzo prapremierowe spotkanie pan Leszek zorganizował mi trochę w takich bardzo spontanicznych okolicznościach w Roztoce, w schronisku w Tatrach i na tym spotkaniu powiedział tak, bo on tę książkę czytał, sprawdził, robił konsultację merytoryczną, powiedział tak, że on ręczy, że w książce nie ma błędów technicznych.
prawda?
Tak? Ja nie ukrywam, że się cieszę z tego powodu.
Bo wiem, że nie będę musiał świecić oczami, że gdzieś tam się pomyliłem, tak?
I to jest bardzo dobra promocja dla tej książki, bo wiemy teraz jako czytelnicy, że mamy do czynienia z czymś profesjonalnym, jeśli chodzi o fabułę, tak? O tło, bo góry są tutaj jakby tłem.
Tak. Nawet już czytam głosy w internecie, że bo rekomendacja Leszka Cichego jest taka, że powieść, która sprawi, że znajdziecie się w samym środku górskiej akcji zimą na K2 i ludzie piszą, że faktycznie znaleźli się, siedząc w własnych fotelach, tak, z kubkiem gorącej herbaty czy kawy, znaleźli się na K2. Mało tego, nawet czytałem taki głos, ktoś już książkę czytał i będzie ją czytał jeszcze raz, tylko że zimą, jak będzie trochę chłodniej, żeby sobie jeszcze dodatkowo spotęgować ten efekt. No tu są
To teraz trzeba czekać, aż któraś z wypraw zabierze tę twoją książkę ze sobą i ją tam zostawi.
różne rzeczy zostawiają na szczytach, tak?
No właśnie.
To skoro powiedziałeś o chodzeniu po górach, zostawianiu, to ja jej co prawda nie zostawiam, ale żeby nie być gołosłownym, bo ta książka ze mną wędruje po górach, tak? Ja sobie zbieram pieczątki ze schronisk w ramach takiej akcji, którą wymyśliłem kilka lat temu, Literatura na najwyższym poziomie, zabieram ją na szczyty, nie tylko tatrzańskie, także w innych górach. Znaczy pomysł był fajny, tylko trochę to kosztuje sił, bo jak się idzie 12 czy 14 godzinę po górach, to te 400 gram to naprawdę zaczyna ważyć.
No to teraz specjalnie dla naszych czytelników. Co jest trudniejsze? Chodzenie po wysokich górach czy pisanie o górach?
Nie wiem, co jest trudniejsze, ale wiem, że obie te rzeczy, jeśli miałbym zważyć przyjemność i frajdę, to są dokładnie na tym samym poziomie.
Gdzie można cię zobaczyć, spotkać i złapać autograf? Oprócz dzisiejszych targów.
Oprócz dzisiejszych targów, jutrzejszych targów, 23 września, jeśli się nie mylę, będzie premierowe spotkanie autorskie w Muzeum Ziemi Lubuskiej w Zielonej Górze. A już za kilka dni, 14 września, będę w Książnicy Karkonoskiej w Jeleniej Górze, a 17 września tu wywołujemy Leszka Cichego razem z Leszkiem Cichym w ramach Festiwalu Górskiego w Lądku Zdroju. Idziemy na Śnieżnik z uczestnikami festiwalu i na górze będziemy czytać fragmenty Białego Pyłu.
Świetnie. A tak na co dzień, na których ulicach jakiego miasta można cię zatrzymać i z tobą porozmawiać?
To trzeba dojechać prawie do Niemiec, bo ja mieszkam pod prawie że niemiecką granicą, patrząc z tej perspektywy, czyli w Nowej Soli, niedaleko Zielonej Góry.
Czy jesteś pisarzem nowosolskim?
Jestem pisarzem nowosolskim, urodzonym jestem w Zielonej Górze, od kilkunastu lat mieszkam w Nowej Soli, województwo lubuskie, Polska.
To w takim razie zapraszamy cię jak najczęściej do Warszawy. A może kiedyś czytelnicy wybiorą się z tobą na K2.
Dziękuję ślicznie. K2. Wyprawy komercyjne powolutku będą pewnie organizowane, więc wszystko możliwe.
I tego ci życzę i gratuluję książki. No i czekamy na kolejne. I oby były tak dobre jak ta.
Dziękuję ślicznie.